A więc yo, cześć, siemano ziomeczki, z tej strony Genetiko i witam was ponownie na C S G O Skinsie. Jak widzicie, jest nowa skrzynka na C S G O Skinsie, która kosztuje dziesięć złotych. I uznałem, że świetnym pomysłem w dzisiejszym odcinku będzie otworzenie stu takich skrzynek. Jak widzicie, mamy trzy i pół tysiąca złotych, ale to nie jest wszystko, bo w dzisiejszym odcinku chciałbym również otworzyć sobie Royal Case'a. Może tym razem los bardziej się do mnie uśmiechnie, zobaczymy. Ale przed rozpoczęciem tego odcinka pamiętajcie, że jeżeli chcecie grać na C S G O Skins, to powinniście mieć ukończone osiemnaście lat. Yy, I jeżeli wpłacacie już na C S G O Skinsa, to oczywiście zachęcam do wpłacenia z kodem GENETIC w tym miejscu dziesięć procent do depozytu i dwa pięćdziesiąt dla nowych użytkowników. W filmie ukryty również macie gift card na dziesięć złotych na C S G O Skinsa. Wpisujcie go oczywiście również z kodem GENETIC i wpisujecie go w tym właśnie miejscu. Wprowadź kod karty podarunkowej. No i co? Wydaje mi się, że z tych wszystkich teoretycznych rzeczy mamy już, y, to za sobą i wystarczy nam przejść do Case Battle, do naszej skrzynki tutaj Robbery Case, chociaż widzę, że ona chyba nie jest dostępna na Case Battle'ach, to też jest bardzo ciekawe, szczerze. Okej, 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 rzeczywiście nie ma jej na Case Battle'ach, czyli jest to póki co exclusive skrzynka do otwierania jej po prostu na solo otwarciach. No to co, trzy quick openy, pierwsze, no i niestety minimalna strata, trzydzieści złotych, szesnaście teraz, no czterdzieści dwa, no w końcu coś sypnęło, w końcu coś sypnęło, ale póki co, no nie widzę tego zbyt dobrze. Zaraz sprawdzę sobie procenty jeszcze, jakie są na tej skrzynce. Nie no, są spoko procenty, jest tutaj naprawdę dużo fajnych skinków i te procenty, tak jak mówię, no są całkiem spoko, są całkiem spoko. Przypomnę, że skrzynka kosztuje dziesięć złotych. No i tutaj już zaczynają się profity. Grotto nawet w dobrym stanie oddaje wam praktycznie koszt skrzynki. Okej. Jeśli chodzi o procenty, to ta skrzynka jest spoko. Ale jeśli chodzi o oddawanie, to zobaczymy, czy będzie rzeczywiście oddawała spoko drop. Spoko drop, spoko drop. Nie wiem już, przy którym otwarciu jesteśmy, ale troszkę tej skrzynki już otworzyliśmy. Na pewno troszkę jeszcze zostanie też przed nami. czterdzieści jeden. trzydzieści pięć, no jak widzicie, coś tam, coś tam oddaje. Otwieram tę skrzynkę sto razy, też po to, żeby pokazać wam, uuu, nice, żeby pokazać wam, jakie macie szanse na dostanie czegoś. Na przykład jeżeli wy byście chcieli sobie otworzyć trzy skrzynki, no to patrzcie, cyk i dostajecie czterdzieści trzy. No przykładowo oczywiście, przykładowo, ale teraz jesteśmy na dobrym trainie, jeśli chodzi o te otwarcia profitowe. No teraz dziesięć groszy na minus, ale to nie jest ważne, bo pięćdziesiąt trzy w tym momencie nam leci. Jazda dalej, trzynaście złotych.
Okej, trzydzieści sześć to nie jest najlepiej. pięć złotych to jest totalna tragedia. pięć złotych znowu, o kurde, no zaczyna ripować troszeczkę. trzydzieści pięć to jest już lepiej. dziesięć, no nie za dobrze. dwadzieścia siedem, no dajcie mi jakiś drop, dajcie mi te motoglovesy. Dajcie mi motoglovesy, dajcie mi Cobalt Disruption albo Hyper Bestie. Wtedy będę bardzo, ale to bardzo usatysfakcjonowany. No ten Neon Revolution w dobrym stanie też byłby fajny do przygarnięcia, okej. Póki co nasz najlepszy drop to był, wydaje mi się, Desolate Space albo ten U S P S Traitor. Wydaje mi się, że ten U S P S, bo Desolate Space nie leciał nam w dobrym stanie. No ale to wszystko przed nami, to wszystko przed nami. Wydaje mi się, że zostało nam jeszcze co najmniej z pięćdziesiąt otwarć, więc mamy tutaj ciągle szansę na dostanie czegoś. Te pięć siedemy całkiem fajnie męczą. Da się coś tutaj dostać. Czekam, aż ta skrzynka będzie dostępna na Case Battle, bo wydaje się całkiem spoko. Uuu, dwa Angry Moby, spoczko, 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 spoczko. I też była fajna do jakichś challenge z tego, co widzę. Eee, typu od dziesięciu złotych do kosy. No to szczerze wydaje mi się, że byłaby to jedna z pierwszych skrzynek, którą bym otwierał na takim challenge'u, bo serio wygląda całkiem spoko. Jak widzicie, no da się zrobić profit, wystarczy jeden dobry hit, na przykład tutaj taki Angry Mob i już mamy dwadzieścia pięć złotych do takiego challenge'u. To by było całkiem interesujące, wydaje mi się. Dobra, zróbmy sobie ostatnie dziesięć otwarć i wydaje mi się, że będziemy już mieli setkę. No i niestety z tej setki nie wyleciało nam nic. E, dobra, od teraz dziesięć otwarć, już liczymy, już się skupiam. Raz, dwadzieścia osiem, tak sobie, dwa, dziewięć, tak sobie, trzy, tak sobie, cztery, pięć, ok, profit, sześć, siedem, osiem, dziewięć, spoko profit i dziesięć. Ostatnie, no tak sobie. Wydaje mi się, że straciliśmy na stu otwarciach mniej więcej sto złotych. Coś koło tego, coś koło tego, ale to nic nie szkodzi, bo mamy skrzynkę Royal Case. Mamy skrzynkę Royal Case, która no po prostu musi oddać. Po prostu musi oddać. Zróbmy to sobie na trzy osoby. Jeżeli to nie odda, to wydaje mi się, że pokusimy się może nawet o dwie skrzynki na dwie osoby. Dwa Royal Case. Ale no po prostu liczymy, że to odda. Po prostu liczymy, że to odda i że odda jakąś fajną kostkę. Okej, dobry stan. I mamy dobry stan. Mamy dobry stan, tysiąc dwieście złotych. No i patrzcie, już odrobiliśmy to, co straciliśmy. Jest spoko. Jest bardzo, bardzo spoko. trzy tysiące siedemset mamy. No ale kurde, no nie wiem. Nie wiem, czy robić dalej te dwa Royal Case.
Nie, no to po prostu do mnie mówi, to po prostu do mnie mówi, otwórz mnie, to po prostu do mnie mówi, otwórz mnie, no nie wiem, co mam zrobić. Dodaj bota, bierzemy bota Michaela i jazda, proszę no, dwie skrzynki, dwie skrzynki, kurde, jesteśmy w bardzo złej sytuacji, jesteśmy w bardzo złej sytuacji, proszę, drugi Royal Case, musi coś oddać, Howl tak blisko, Howl tak blisko. To był szczerze największy bait, jaki miałem na C S G O Skinsie. Największy bait, jaki miałem. Ile kosztuje ten Howl? Ile kosztuje ten Howl? W tym momencie proszę mi tutaj pokazywać bang bang. Royal Case. dwadzieścia jeden praktycznie tysięcy złotych. Ja pierdzielę. dwadzieścia jeden koła. Jedno otwarcie jeszcze Royal Case'a, proszę. O, Gut Knife? Gut Knife jest spoko, prawda? Tak, Gut Knife kosztuje co najmniej tysiąc złotych. Jest spoko, dobra, jeszcze jedno. Dobra, nie, Deagle Print Stream, Deagle Print Stream, nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze. trzysta złotych. Dobra, ostatni case battle w dzisiejszym odcinku. Wlatujemy all in, trzeba odkuć, albo no zostajemy z niczym. No z tym też trzeba się wiązać, że może się tak zdarzyć. Zróbmy sobie takiego case battle'a i liczmy, że coś nas tutaj zaskoczy pozytywnie. Dwa Royal Case'y i dwie drogie skrzynki. Royal Case jeden jest na końcu, drugi na początku, także dodać troszkę pikanterii. No i miejmy nadzieję, że to odda. Proszę, dwa koła. Okej. Okej, to jest do nadrobienia, to jest do nadrobienia. Druga skrzynka, proszę. No Sugar Rush to jest bardzo, bardzo drogi Galil. Trzecia skrzynka. Containment Breach w dobrym stanie. czterysta siedemdziesiąt, zajebiście. I ostatnia skrzynka, proszę. Przegraliśmy. Przegraliśmy. Przegraliśmy tym flip knife'em. Nie wierzę, cztery i pół tysiąca oddał ten case battle. cztery i pół tysiąca. Ja pierdzielę. Jeden flip knife mniej. Nawet gdyby poleciała ta nawaja. Ja pierdzielę. W dzisiejszym odcinku to było na tyle. Jestem troszeczkę rozczarowany, nie będę ukrywał, bo dzieliła nas jedna skrzynka od naprawdę sporej wygranej, ale czasami tak to wygląda. Dzięki wam wszystkim za oglądanie, zgarniajcie kodzik z początku odcinka i siemanko.